Dzień dobry albo dobry wieczór, w zależności od pory dnia, podczas której oglądacie nowy odcinek Głosów ze Świata Książki. Naszym dzisiejszym gościem jest pan Stanisław Brejdygant, scenarzysta, aktor, reżyser, pisarz, dramaturg, reżyser dubbingu, aktor dubbingowy. Jak wiele dziedzin sztuki może pomieścić słowo artysta?
Nie no, wie pan, ja bym już nawet pośród tych, co pan wymienił, wystarczy aktor, pisarz, reżyser, no bo <clears throat> i dramaturg, i scenarzysta, i to wszystko mieści się w twórczości pisarza, no. Wszystkich tych środków, podobnie reżyseria, czy dubbingu, czy filmu.
Mhm.
Ja akurat z wykształcenia jestem reżyserem filmowym, bo kończyłem jedna z uczelni, które kończyłem, to jeśli chodzi o reżyserię, to właśnie filmową, a to los sprawił, że wyreżyserowałem więcej rzeczy w teatrze <clears throat> i w teatrze telewizji, powiedzmy.
Mhm.
Także te trzy tytuły wystarczą.
Nie, bo można w przypadku pana...
Bo muszę powiedzieć nie, bo wie pan, tam te leonardowe porównania wszechstronności, no nie przesadzajmy. Chyba mam sporą kulturę plastyczną i muzyczną, reżyserowałem kilka oper, powiedzmy, ale nie czytam partytury, w związku z tym nie mam wykształcenia muzycznego, ale już pomijam wykształcenie muzyczne, nie mam talentów ani muzycznych, ani malarskich czy rzeźbiarskich, więc jeszcze do takiej wszechstronności sporo mi brakuje.
Ale jest pan pewien, że pan nie ma? Próbował pan?
No nie próbowałem, bo to nie miało sensu. Ja bardzo, bardzo jestem, cóż, no, pierwszą kobietą w moim życiu. Była wybitna scenograf, ale malarka, Zofia Wierchowicz, która odcisnęła jakieś ogromne piętno, bo ja byłem wtedy szalenie młody.
Mhm.
Niebawem staliśmy się w pełni partnerami, ale jednak no w ogóle miałem szczęście na ogół w życiu, że te moje związki osobiste były bogate w sensie, <clears throat> czy ja wiem, jakiejś psychicznej, duchowej, mentalnej przygody, doświadczenia. Nie mogę narzekać, tak jak z kolei nie mogę twierdzić, że udało mi się spełnić wszystkie plany, bo bardzo wiele mi się nie udało, a dziś już o tej porze, o zmierzchu, mogę powiedzieć, że mi się Że o jakimś spełnieniu takim, jak niektórzy mogą powiedzieć, że jestem spełniony, to ja raczej nie, ale osobiście nie narzekam.
Mhm. Nakładem wydawnictwa Świat Książki ukazała się książka Pokoje od narodzin po wiek klęski. I zastanawiam się, czy ta książka jest dla pana pewnego rodzaju podsumowaniem, czy bardziej rozliczeniem, bo opisuje w niej pan w barwny sposób, w barwny, angażujący, zachwycający, ciekawy, często zabawny sposób swoje życie.
Tak, ja, wie pan, nie bez powodu we wstępie coś już o sobie powiedziałem, wiedząc, że będziemy rozmawiać na temat <clears throat> akurat tej książki, <clears throat> bo los sprawił, że niedawno obok niej jeszcze jedna się ukazała, ale już nie w świecie książki. A poza tym liczę właśnie w tym wydawnictwie na bardzo ważną książkę, która powinna się, no, mam nadzieję, rychło ukazać, bo chciałbym ją <laughs> jeszcze móc z czytelnikami o niej porozmawiać, prawda? Ale Pokoje to jest rodzaj autobiografii, części autobiografii. Mam nadzieję, że nie są to takie notatki z moich zupełnie osobistych, aczkolwiek dużo jest tam wątku osobistego, niewątpliwie, ale że udało mi się chyba, i to było powodem wydania tej książki, że udało mi się zapisać tamten czas, ten smak i zapach czasu, jak to akurat wiem.
Mnie najbardziej podczas lektury zdumiał fakt, z jaką dokładnością opisuje pan swoją młodość. To było niesamowite. Książka zadziałała w pewnym sensie jak wehikuł czasu, jakbym rzeczywiście wybrał się w jakąś podróż.
No wydawało mi się, że właśnie ja ją napisałem, co tu ukrywać, poza, znaczy pierwszą część to w ogóle dość dawno, a pierwszy rozdział, a całość, jak zostałem namówiony, żeby to robić, dość dawno. Dość dawno. I to był taki okres jakiegoś takiego napięcia mojej pamięci, że ja rzeczywiście, rzeczywiście, rzeczywiście blisko te czasy, dzieciństwo, młodość i dojrzewanie, bo właściwie to jest tak jak napisałem, od urodzenia po wiek klęski. Nie wszyscy może kojarzą to z cytatem Mickiewiczowskim. <clears throat> Dzieciństwo sielskie, anielskie, młodość durna i chmurna i wiek męski, wiek klęski. Więc do wieku męskiego rzeczywiście, jak Zaczynam to wtedy, kiedy postrzega moja pamięć, czyli wczesne dzieciństwo, początek, próg wojny i to niezwykłe dzieciństwo. Ja tam użyłem takiego, na tylnej okładce są krótkie takie myśli moja i dwóch moich synów, Igora i Krzysztofa.
Synów, tak.
Zacytuję siebie, że stare chińskie przekleństwo głosi, obyś żył w ciekawych czasach.
Proszę.
Zaiste, urodziłem się, dojrzewałem, wzrastałem, prawda, tak, w okrutnie ciekawych czasach. Bo co tu ukrywać, no. Pamięć dziecka koduje niesłychanie intensywnie. W ogóle tacy jesteśmy jako ludzie dojrzali, jak nas stworzyło, uformowało dzieciństwo. Jestem co do tego absolutnie pewien.
Mhm.
A moje dzieciństwo w okupowanej Warszawie, jakby w centrum, to znaczy, wie pan, łapanki, egzekucja, ale przy tym normalne życie, w jakiś sposób sielskie, bo otoczony byłem miłością mamy, mimo że bardzo, może nie chłodne, ale bywało, że i głodne, bo rzeczywiście, no, jakiegoś takiego głodu prawdziwego może nie przeżyłem, ale rzeczywiście, no, pod sam koniec wojny mama jedyne dobre swoje buty sprzedała, żeby kupić kawałek jakiegoś boczku, coś, bo zaczynałem mieć już biegunkę, brak białka, coś takiego. Takie. No więc, no ale już nie przesadzajmy. Nie był to głód, jaki przeżywała część Żydów w getcie, czy ludzie w obozach, czy coś takiego. Niemniej właśnie, jak mówię, te wszystkie doświadczenia, a równocześnie bardzo gorący jakiś związek, bardzo to dzieciństwo osłodzone wielką miłością matki, a w czasach strasznych, ale równocześnie, no, ta Wielkanoc 1943 roku, kiedy byłem już wystarczająco dużym, żeby nie dość, że widzieć, ale rozumieć absurdy niektórych reakcji ludzi, rozmów, pewne moje reakcje, które pan, jeśli pan czytał, to wie pan, no, ja tam stwierdzam, że właściwie tylko dziecko było w stanie jakieś okrucieństwo, jakiś absurd sytuacji zauważyć. Mam na myśli właśnie te słowa, tę no, okrutną Wielkanoc 1943 roku, czyli ten wielki słup czarnego dymu, gdzie 1/3, czy no mniej więcej 1/3 miasta płonęła razem z ludźmi. No, powstanie w getcie, znaczy likwidacja getta. A kilkanaście miesięcy później powstanie warszawskie, nasze, jak się mówiło. Jak gdyby tamto nie było też nasze.
Jak bardzo...
No w każdym bądź razie to ukształtowało mnie niewątpliwie i pewne Pewne elementy tego dzieciństwa na pewno się wrysowały silniej. Tu są takie sceny zapisane.
Mhm. Jak bardzo czas zmienia perspektywę i sposób patrzenia na minione wydarzenia? Im dalej jesteśmy, tym inaczej postrzegamy to, co nas spotkało, dotknęło, czy widzimy to bardziej wyraźnie, przekłamuje? Jak to wygląda w konfrontacji
Wie pan,
z próbą takiego kronikarskiego spisania życia, opowiedzenia pewnej historii?
ja równocześnie pamiętam swoje reakcje i wrażenia i właściwie silny wstrząs emocjonalny związany z tymi wydarzeniami. Mówię akurat o czasie wojny i tuż po wojnie, no jakieś bardzo dojmujące wrażenia, a równocześnie być może dlatego, że ja jestem bardzo zanurzony w historii. Nie studiowałem, jestem historykiem, <laughs> amatorem, jeśli można tak powiedzieć, bo nie studiowałem tego jako dyscypliny. Moje pierwsze studia to były znaczy polonistyczne, potem aktorskie, potem ta reżyseria filmowa, jak powiedziałem. Także, ale ja bardzo żyję, ja nie rozumiem ludzi, w ogóle nie pojmuję ludzi, którzy mogą bez historii żyć.
Mhm.
Tak mi się wydaje, jakby to było takie życie kreta, bo dla mnie to, co było kilkadziesiąt lat temu, to jest to, co dziś, tylko trochę wcześniej. To znaczy ja mam stosunek do przeszłości taki, no oczywiście ten kontekst, inne odczuwanie, no ale mam też swoje wnioskowanie. No, moja siostra była jedną z ocalonych, bohaterska 15,5-letnia łączniczka, skończyła powstanie w batalionie Parasol wśród kilkunastu ocalonych z 400-osobowego batalionu, prawda, sławnego Parasol. Później ja z tymi kombatantami robiłem film Rocznica, w 18. rocznicę, jak byłem na drugim roku w szkole filmowej. Ten film zresztą dostał Nagrodę Życia Warszawy, tam publiczności jakiś, został doceniony. I jestem z Warszawą, zwłaszcza, mimo że mieszkam daleko, ostatnie 10 lat, czy ponad 10 poza Warszawą na wsi, to ja jestem z duszy i z serca warszawiakiem, bardzo głęboko z Warszawą związany.
Mhm.
No i w tym powstaniu też zginął jako wyższy oficer w sztabie mój stryj Władysław, prawda, major Władysław Brejdygant, wuj na Żoliborzu, też wszyscy w oddziałach, tym jeden wuj wcześniej zamęczony w Gestapo, męczony w Gestapo, a potem w Oświęcimiu już zgładzony, prawda? No w każdym bądź razie i ja przy tym wszystkim należę do do krytyków powstania. Ja podzielam zdanie wielkiego człowieka, za jakiego uważam i miałem szczęście poznać go osobiście, mam na myśli Nowaka Jeziorańskiego.
Mhm.
Jego mądrość sprowokowała go, spowodowała go, że on w 56 roku zrobił wszystko, co w jego mocy w wolnej Europie, żeby nie wyprowadzić nas na barykady. W sąsiednim pokoju redakcja węgierska podburzała, no i skończyło się 30 tysiącami egzekucji po powstaniu budapesztańskim, a on wiedział, że nie wolno nam już doprowadzić do upustu krwi.
Poświęcać ludzi.
Powiem panu tak, jak zaczynałem reżyserować, byłem 30-latkiem i aktorem, więc to jest też ważne, bo co innego jak człowiek z zewnątrz, ale ja dużo starszych kolegów reżyserowałem. Ale wtedy, kiedy zaczynałem, naprawdę miałem kłopoty z obsadzeniem mężczyzn w średnim wieku. Był Łapicki, był Zaczyk, był tam jeszcze paru, to 10 lat później mogłem wybierać ile chciałem, bo to jest rozstrzelane pokolenie.
Tak. Panie Stanisławie, pytanie bez tezy, ale jestem ciekaw. Czy pan się czegoś boi? Bo wspomniał pan na początku naszej rozmowy o tych niespełnionych marzeniach, że rzeczywiście mówi się o tym, że jest pan człowiekiem spełnionym, ale wiele rzeczy nie udało się panu spełnić, dokończyć i tak dalej. No bo taka jest proza życia, takie są koleje życia. Wydaje mi się, że nie ma ludzi.
Mnie się wydaje, że jeśli ktoś, przepraszam, że wchodzę panu w słowo, jeżeli ktoś jest ciekaw, to taką podstawową odpowiedź znajdzie w ogóle w tej książce, a na ostatnich stronach, gdzie ja cytuję bardzo mądrego człowieka, mojego kolegę, przyjaciela, no w każdym razie więcej z nim zrobiłem i wspólnie jako partner, jako aktor i reżyserowałem go wielokrotnie, mam na myśli Zbyszka Zapasiewicza, który bardzo mądrze mnie podsumował w pewnej audycji radiowej, że ja nigdy nie osiągnę, zawsze będę dążyć, ale nie osiągnę.
Mhm.
No tak, ja panu powiem, ja startując do, pożal się Boże, nie znoszę słowa kariera, no ale powiedzmy u progu, jak byłem 22-3-latkiem, chciałem dojść do czystej pisowni nazwiska, bo ono gdzieś tam przechodziło, jakieś moi przodkowie schłopieli i jakoś tam
Tak. Oczywiście.
to wtedy wahałem się, czy nie wybrać. I nie zdecydowałem się. I myślę, że miałem rację, bo gdybym wybrał, na pewno w którejś z dziedzin To mi kiedyś powiedział na mój temat nieodżałowanej pamięci, no, wybitny dyrektor teatru i reżyser Erwin Axer, twórca współczesnego teatru, że był pan wszędzie, z każdej z dziedzin pewnie więcej by pan osiągnął, no pewno tak. Tylko do końca bym żałował, czy dobrze wybrałem. No więc lepiej już być z tym niepokojem,
Wspaniałe. Żyć z tym strachem, tak.
znaczy nie ze strachem, bo ja strachu nie mam. No różne ekstremalne sytuacje przeżyłem. Tak sobie żartuję, że jestem dość odporny na ból, z wyjątkiem zębów. Nie wiem, czy pan zna film Maratończyka z Lawrence'em Olivierem i z Dustinem Hoffmanem i tam to, co gra Olivier, to jest były jakiś oprawca, prawda, który zabiera się do zębów, więc ja mówię, że przy zębach przyznałbym się do szpiegostwa na rzecz Japonii, tam, nie wiem, Kazachstanu.
Starzeją się szybciej niż my. Tak, znam. Tylko żeby dali spokój.
<laughs> Nie no, po prostu mało wytrzymały jestem, jeśli chodzi o zęby. Natomiast dość odporny, dość, bez przesady, ale dość odporny jestem na ból.
Mhm. Panie Stanisławie, pańska ulubiona rola teatralna, żywcem przeniesiona z desek teatru. Tutaj, do Głosów ze Świata Książki.
Też trudno mi powiedzieć. No oczywiście mam wielki sentyment do Hamleta, którym debiutowałem. Pewno w życiu nie dostanę takich entuzjastycznych recenzji, ale ja już wtedy o tym wiedziałem. A tak naprawdę, gdybym teraz siebie zobaczył, niestety nie istnieje zapis tej roli, ale gdybym teraz siebie zobaczył, to pewno znalazłbym tam jakieś wielkie braki warsztatowe, coś, ale wszystko to równoważyła spontaniczność, młodość. No byłem rzeczywiście podobno stale najmłodszy w tym kraju. Bardzo blisko, czy prawie tego, to jest Malajkat, też bardzo młodo, ale ja miałem rzeczywiście tam 22, coś. No w każdym razie to zwykle to jest jakieś zwieńczenie. No ale Hamlet, no ale to już to jest temat na osobne opowiadanie, bo o Hamlecie sporo wiem. I jest taki, jakiego wybierzemy. To jest tak tajemniczo wieloznaczny scenariusz, że może być Hamlet dojrzały i może być Hamlet bardzo młody.
Młody.
Tylko trzeba gdzie indziej akcenty rozłożyć wtedy.
A to wszystko wpisane w tekst.
Tak, bo tekst powstawał. Nie było wtedy copyrightu, prawa autorskiego i to jest tam część Marlowa, może Kyda, może starych legend islandzkich, coś tam. Także z tego taka, że pewne monologi raptem trzeba troszkę stonować, jak się ma 35 lat, powiedzmy, A pewne wyeksponować, jak się ma 22, jak ja, dajmy na to, wie pan, albo odwrotnie.
Mhm.
Bo pierwszy Hamlet był raczej dojrzałym i nawet takim piknikiem, bo to jest zapisane, to Barbacz grał w The Globe. To wiemy nawet. Jest taki tekst, gdzie Gertruda, królowa, mówi, żeby mu podać wody, bo jest tłusty kompleks, coś takiego i tchu krótkiego. Czyli był taki dość zażywny <laughs> widocznie.
Mhm.
No ale nieważne, potem najwięksi grali. No a dla mnie to jest sentyment, bo tak jak mówię, no miałem recenzje zawrotne, ale już wtedy wiedziałem, że to nie trzeba, na pewno mi w głowie nie zawróciło, wiedziałem, że to jest taki bonus, no po prostu od losu. No ale nie, jest jedna rola, która nie wiem czy, ale wywarła, jedyna, która wywarła, bo nawet Hamlet tego nie zrobił. Jedyna rola, która tak nie powinno być.
Mhm.
No ale tak było raz w moim życiu, że wywarła tak silny na mnie nacisk, że przez 2 lata wszystko, co grałem, miało ślady tamtej roli. To książę Lew Nikołajewicz Myszkin, czyli idiota Dostojewskiego. Bo w ogóle Dostojewski był przez wiele lat, do końca uważam go za może największego z moich arcymistrzów, prawda, ale kiedyś bardzo wielką rolę w moim życiu odegrał, więc, no więc tak, Myszkin, tak, Myszkin.
Moi drodzy, szanowni państwo, drodzy czytelnicy,
Reżyserowałem to zresztą, bo zagrałem dwukrotnie w Warszawie, w Poznaniu, ale reżyserowałem to dwa razy w Ameryce nawet. Na mój tekst, nie jakąś ten. I rzeczywiście bardzo mi bliski utwór, przepraszam.
nie ma problemu.
Ciekawe zakończenie panu przerwałem,
Nie, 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 nie. Niestety zakończenia się wpisują trochę w format naszych rozmów, bo jesteśmy ograniczeni pewnymi ramami czasowymi i czasem naszego realizatora Darka.
ale i tak wyleci. No tak.
Darku, dziękujemy, że byłeś z nami i zaopiekowałeś się głosami książki, głosami ze świata książki jak zwykle. Naszym dzisiejszym gościem był Stanisław Brejdygant, scenarzysta, aktor, reżyser w skrócie.
Nie, to pisarz, aktor, reżyser. Czy tam aktor, ja bym tak powiedział, ponieważ nie wiem, która z dziedzin jest ważniejsza, ale czuję się i zawsze czułem się przynależny do cechu aktorów, jak ja mówię.
Mhm.
Dlatego jednak zawsze wypisuję aktor, pisarz, reżyser albo aktor, reżyser, ale aktor.
Mhm.
To jest niewdzięczny zawód, ale piękny.
A oprócz tego niesamowity gawędziarz. Jeżeli jesteście ciekawi tych opowieści, głodni tego, co pan Stanisław ma jeszcze wam do opowiedzenia, na pewno znajdziecie to w książce Pokoje od narodzin po wiek klęski. Dostępne w całej Polsce, również w wersji audio. I ostatnie pytanie bonusowe w kontekście Głosów ze Świata Książki. Jak się panu pracowało nad audiobookiem? Pan przeczytał swoją własną opowieść, swoją własną autobiografię.
No wie pan, to akurat zagrałem kilka ról przez siebie napisanych, także to nie...
Czyli ta fraza jest jakby panu znana, tak?
Tak. Nie, w ogóle nieźle to umiem, jeśli chodzi o audio, więc mam jakieś doświadczenia. Jak mówię, przez wiele lat bardziej byłem z głosu znany niż z twarzy.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Rozumiem. Do przeczytania, do usłyszenia. Szukajcie książek oczywiście w każdym możliwym wydaniu, tak jak lubicie, czyli w papierze, w e-booku, w audiobooku, na stronie światksiążki.pl i na stronie książki.pl. I bardzo dziękujemy. Panie Stanisławie, dziękuję, że się pan zgodził na rozmowę.
Nie no, cała przyjemność po mojej stronie i bardzo się czytelnikom polecam, jeżeli zainteresuje.
I widzimy się.
No mam takie głosy, że to się czyta.
Też mam takie głosy. Widzimy się przy premierze kolejnej pana książki.
Dziękuję bardzo, bardzo liczę bardzo, bo ten tytuł, na który oczekuję, to bardzo ważny w moim życiu.
Na pewno o nim porozmawiamy. Do zobaczenia, do usłyszenia i widzimy się w kolejnym odcinku Głosów ze Świata Książki.